Malowanie to jedna z prostszych czynności w pracach budowlanych. Ale czy na pewno? Dlaczego w niektórych pomieszczeniach odcięcia wyglądają perfekcyjnie, niemal idealnie, a niektóre, no, wyglądają tak, jakby komuś nie wyszły? Dzisiaj z nami jest ktoś, kto nam o tym opowie, kto wie, dlaczego tak się dzieje. Marcin z firmy Blue Delphin.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Marcin, w czym tkwi sekret?
Generalnie osiemdziesiąt procent sukcesu w całym procesie malowania to jest kwestia zabezpieczania i przygotowania powierzchni. Dzięki naszym produktom pokażemy Wam, jak to zrobić, jak przyspieszyć całe malowanie, jak osiągnąć pożądany i efektowny wynik malowania.
Zaczynamy zawsze od zabezpieczenia.
Dokładnie tak. Znaczy naj, najłatwiej, najszybciej i najbezpieczniej zacząć od podłóg. Tutaj mamy rozłożony papier malarski, który już tutaj nam zabezpieczy te duże powierzchnie.
Okej, ale przy zabezpieczeniu też musimy zwrócić uwagę na różny dobór materiałów, czyli różne taśmy, które są. Nie każda taśma nadaje się do tej samej czynności.
Dokładnie. Taśmy możemy podzielić na taśmy malarskie i na taśmy budowlane. Taśmy malarskie z kolei możemy podzielić na taśmy do zabezpieczania powierzchni i na taśmy do odcinania kolorów. Do zabezpieczania powierzchni możemy użyć niebieskiej taśmy do zabezpieczania powierzchni, a do odcinania kolorów takiej precyzyjnej taśmy washi.
Czyli już widzę taki pierwszy czynnik, na, który na, wpływa na odcięcia. Washi to ta żółta taśma.
E, tak, ona jest koloru żółtego, ale e, tak naprawdę całą e, wartością tej taśmy jest rodzaj papieru, z jakiego była wykonana. Jest to japoński papier washi. Ten papier, jako ciekawostkę ci powiem, jest wpisany na listę dziedzictwa Narodowego Japonii i pierwsze wzmianki o tym papierze pochodzą nawet, e, o ile dobrze pamiętam, z siódmego wieku e, przed naszą erą. Ten papier charakteryzuje się tym, że jest bardzo cienki, a przy tym ma bardzo dużą siłę na zrywanie. I właśnie to go wyróżnia pośród e, innych papierów.
Jak zaczynamy naklejać taśmę, żeby wyszło nam proste, równe łączenie, jak to najlepiej zrobić?
Mhm. Generalnie zasada jest taka, żeby dla tej pewności warto docisnąć tą jedną z krawędzi, którą będziemy malowali, po prostu przejechać kciukiem albo jakimś wałkiem dociskowym, tak żeby mieć stuprocentową gwarancję, ponieważ nie zawsze mamy idealną, gładką powierzchnię. Czasami mamy tynki cementowo-wapienne, czasami mamy lekko chropowatą powierzchnię i e, ta farba może się dostać pod krawędź taśmy. Jeśli dociśniemy krawędź, zminimalizujemy ten, to prawdopodobieństwo.
No właśnie, ale czy do różnych powierzchni jest ta sama farba? Czy tynki, yy, tapeta?
Taśma. E, nie. Mamy, jeśli chodzi o kwestię taśmy do odcinania kolorów, to mamy dwa produkty. Mamy taśmę Washi Ultra Premium do takich tradycyjnych powierzchni jak ściany, sufity e, i powierzchnie takie jak tutaj, które już są przygotowane do malowania. Ewentualnie mamy taśmę washi w wersji e, do delikatnych powierzchni. Jest to produkt, który rekomendujemy i polecamy na takie delikatne powierzchnie, czyli niestabilne powierzchnie, na przykład tapety, płyty gipsowo-kartonowe, które nie są zaimpregnowane i nie są zagruntowane, powierzchnie typu e, takiego jak na przykład kilka powłok malarskich, niestabilne i tak dalej. Tutaj zwróć uwagę, że klej jest delikatniejszy. Nie chcę użyć słowa słabszy, ale jest delikatniejszy, bo jako ciekawostkę ci powiem, że sztuką w zrobieniu dobrej taśmy do odcinania kolorów jest kwestia też kleju. Klej powinien być na tyle mocny, żeby taśma nam nie spadła z powierzchni, ale też na tyle słaby, że jak będziemy odrywali tą taśmę, żeby nam nie uszkodziła tej powierzchni. Także tutaj klej jest odpowiedni.
Jakie są szerokości taśmy, która, e, która jest? No bo są powierzchnie, na których można bez problemu przykleić e, i mamy możliwość, ale są gdzieś takie zakamarki, gdzie jednak przyklejenie taśmy stanowi problem.
Dokładnie tak. Generalnie najbezpieczniejszą i najbardziej powszechną szerokością to szerokość czterdzieści siedem milimetrów. Klienci na nią, na tą taśmę mówią piątka, bo to jest pięć centymetrów szerokości. Ona ma dokładnie czterdzieści siedem milimetrów i długość pięćdziesiąt metrów. Ta taśma, mm, może pokażę na zasadzie takiej przebitki, jest bardzo bezpieczna, jak malujemy e, dużym wałkiem, bo mamy gwarancję, że ten wałek nie minie krawędzi tej taśmy i nie uszkodzi nam e, powierzchni, którą chcemy zabezpieczyć. Dużo trudniej by to wyglądało w przypadku na przykład e, tej taśmy, taśmy, która jest tutaj u mnie w dłoniach, bo tutaj dużo, dużo łatwiej byłoby już minąć krawędź tej taśmy i ją zabezpieczyć. Także jeśli chcemy odciąć sufit od ściany i będziemy malowali szerokim wałkiem, to lepiej użyć szerokości czterdzieści siedem milimetrów.
Najważniejsze, co jest, żeby to odcięcie nam wyszło bardzo takie precyzyjne, to odpowiedni dobór taśmy.
Odpowiedniej szerokości i odpowiedniej taśmy.
Odpowiedniej szerokości, odpowiedniej taśmy.
Jeszcze raz podkreślamy, yy, reasumujemy. Do odcinania washi, do zabezpieczenia niebieska taśma, do zabezpieczenia powierzchni, czyli ten nasz taki flagowy, najbardziej rozpoznawalny produkt. Zróbmy sobie taki prosty test. Tutaj prawdopodobnie ten, na sto procent ten test wyjdzie pozytywnie, ale jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że jeśli malujecie powierzchnię, która była malowana wcześniej, to warto sobie zrobić test na siłę tej powłoki, do której przyklejamy taśmę. Ten test wygląda bardzo prosto. Wystarczy po prostu przykleić sobie kawałek taśmy Może być w poprzek. Mocno ją docisnąć. Czasami nawet niektórzy wykonawcy używają nożyka, żeby sobie ponacinać tą powłokę, ale my tutaj chyba zrezygnujemy z tego, bo nie chcę uszkodzić już pomalowanej powłoki.
Ale po co ponacinać? No ja...
Ponacinać tą powłokę po to, żeby ją jeszcze bardziej osłabić i po prostu brutalnie zerwać taśmę. Jeśli się okaże, że na taśmie bądź też na powierzchni zobaczymy jakieś ubytki, to wtedy wiemy, że e, ta powierzchnia nie jest prawidłowo przygotowana i podczas zrywania taśmy będziemy mieli niespodzianki. Dlatego też robimy test przed malowaniem. W tej sytuacji właśnie taśma washi do delikatnych powierzchni e, powinna e, dać radę, ale no czasami są tak ultra niestabilne powierzchnie, że na przykład użyjesz paznokcia i potrafi farba zejść całymi płatami, bo na przykład było wcześniej pięć albo sześć powłok malarskich, gdzie nikt nie gruntował. Wtedy no już trzeba podejść do tematu, e, angażując dużo więcej energii, czyli albo e, robimy gładzie od początku, albo e, staramy się, e, nie wiem, czy to zawsze daje pożądany efekt, zagruntować e, tą ścianę, chociaż są różne szkoły.
Czyli wzmocnić powie- podłoże.
Tak.
Po to, żeby...
Chociaż są różne szkoły, bo wiesz, jak zagruntujemy sobie pomalowaną wcześniej kilkoma kolorami ścianę, to zrobimy tylko sobie na zewnątrz mocną warstwę, a dalej wewnątrz będzie ta powierzchnia delikatna, ale w większości przypadków taśma washi do delikatnych powierzchni daje radę.
Czyli mamy dwie do wyboru.
Mhm.
Robimy test przed malowaniem.
Mhm.
Co dalej?
E, przyklejamy taśmę do powierzchni, dociskamy jedną z krawędzi, tak jak tutaj na przykład.
To może pokaż na tym kawałku.
Okej. Przyklejamy taśmę. Ja na razie tak brutalnie, bez większej estetyki przyklejam i zakładając, że będziemy malowali tą krawędź, warto sobie docisnąć albo przejechać, mówiąc kolokwialnie, paznokciem, czy też, przepraszam, tą wewnętrzną częścią kciuka po tej krawędzi i wtedy mamy gwarancję, że farba nam nie podpłynie ani nie podcieknie. No w tej sytuacji ja jestem e, skłonny e, zrezygnować z tego zabiegu, ponieważ widzę, że powierzchnia jest ładnie przygotowana, jest gładziutka i prawdopodobnie będziemy też malowali dobrą, gęstą farbą.
Tak, tak. Ja dziś celowo wybrałem pomieszczenie, w którym mamy odcięcie dwóch kolorów, ale dwóch bardzo dużym yy, kontraście, czyli
W kontraście. To dla nas taśmiarzy jest bardzo kłopotliwe. Jak jest duży kontrast, to lepiej wiesz.
nie idziemy na łatwiznę, nie wybieramy kolorów biały i biały <laughs> bądź ekri.
I biały.
Bierzemy, e, bierzemy duży kontrast. Tu będziemy widzieć wszystko.
Mhm.
E, więc za chwileczkę przetestujemy tą taśmę, przetestujemy sposób malowania.
Mhm.
No i zobaczymy, czy wszystko to, co powiedziałeś, sprawdza się i czy nie będzie wstydu.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj spotkaliśmy się e, po to, żeby malować ściany, żeby przetestować e, taśmy podczas odcięć i jak zrobić to perfekcyjne e, odcięcie. Ale ja tak sobie pomyślałem, że okej, no taśmy używa się w różnych e, branżach, w różnych e, dziedzinach. I co z materiałem typu płyty meblowe, które teoretycznie są powierzchnią bardzo gładką?
Ale one tak wbrew pozorom, jakbyśmy troszeczkę ją powiększyli, tą powierzchnię, to ona jest jednak mimo wszystko porowata. To nie jest taka bardzo wdzięczna i łatwa powierzchnia, ale możemy przetestować.
To ty mów, e, jaką taśmę i opowiadaj, a ja zrobię test. Którą byś proponował do tego?
I ja bym... No na pewno użyjemy taśmy do odcinania kolorów i w tym przypadku może, żeby ją e, fajnie pokazać, to użyjmy dwóch, zaryzykujmy.
Okej.
Zaryzykujmy i przetestujmy. E,
Bo ja mam jeszcze jedną niespodziankę, ale zaraz ci o niej powiem.
wow. Ja pozwolę sobie przykleić delikatny, chociaż tutaj na pewno nie jest delikatna powierzchnia, bo mamy tutaj... A co to takie zakurzona jest?
Ta powierzchnia też jest zakurzona, więc...
Moi drodzy, pamiętajmy, każdą taśmę kleimy na suchą, odtłuszczoną i niezakurzoną powierzchnię. No a widzę tutaj Sławek lubi utrudnić.
Ale my robimy taką wersję extreme, więc musimy pokazać...
Extrema.
Tak.
Ciekaw jestem. Z tej strony?
Może być z tej strony.
Okej. No i co mamy tu do malowania?
Mamy do malowania spray.
O kurde.
No bo wiemy, że na wałku na pewno po wałku wyjdzie ładne odcięcie.
Spray jest taką troszeczkę niewdzięczną powierzchnią, nie, nie, niewdzięcznym materiałem do malowania, bo on jest rzadki. Farba ma dużo większą gęstość, a jak coś ma większą gęstość, to wtedy trudniej o to podciekanie.
No,
A my tutaj robimy taki test, jakbyś chciał malować wodą po szkle.
spray też będzie w kolorze ciemnym, także będziemy widzieć yy, dokładnie.
Już bardziej się utrudnić nie dało.
No, myślę, że jeszcze coś, jeszcze coś bym wymyślił, ale...
Jeszcze niegodnie, że... Widzę, że nie żałujesz towaru.
No słuchaj, jak mamy pokazać, jak to ładnie...
Kolejny tip to należy pamiętać o tym, żeby zrywać taśmę zaraz po pomalowaniu, kiedy jest mokre na mokre i w tym przypadku odrywać taśmę od farby. Nie w stronę farby, tylko od farby.
Czyli zrywasz, czy ja zrywam?
Kurczę, no ja zerwę.
No to zrywaj.
Yy.
Zaraz zobaczymy, jaki będzie.
Bardzo bym prosił o to, żebyś podszedł bliżej, żeby... O kurczę. Trzymasz płytę?
Trzymam.
No chłopie, jak z reklamy.
Ech.
Chyba testowałeś wcześniej, że tak na pewniaka wyszedłeś.
No ja nie testowałem e, taśmy.
Ja ma płyty malowałem, ale nie malowałem płyt przy użyciu sprayu.
Byłem ciekawy.
Sprayu. No nie, no jest perfekcja. Aż się chce na to patrzeć. To jest, tak jak powiedziałem, jak w telezakupach Mango.
No wydaje mi się, że jest idealnie.
Nie no, ja bym tutaj był skłonny z lupą podejść i, i szukać czegoś, gdzie mogło podciec.
Czyli Marcin, y, potencjalnie odkryliśmy, że ta, ta taśma miałaby bardzo dobre zastosowanie.
Dla panów stolarzy, jeśli ktoś maluje blaty, jeśli ktoś maluje takie powierzchnie jak te płyty, jeszcze spray.
A dla lakierników samochodowych? No bo nie tak tam ta, te, te, te łączenia, te odcięcia muszą być naprawdę perfekcyjne.
Jak najbardziej tak. Mm. Tak, z tym, że należy pamiętać, że czasami jest e, taka sytuacja, że e, te agregaty do malowania e, w lakiernictwie samochodowym mają duże ciśnienie i kwestia tego też, z jaką farbą. O ile to są te dopuszczone przez Unię Europejską farby na bazie wody, jest okej, ale jak już to są lakiery takie, które zawierają w swoim składzie rozpuszczalniki organiczne, czyli tak mówiąc kolokwialnie te śmierdzące takie, to wtedy trzeba by użyć typowo lakierniczych taśm. Okay. Takie też mamy w ofercie.
Pierwszy test mamy na pięć plus. Yy, ale mówiłeś, że ta taśma nadaje się też do powierzchni takich nie takich gładkich, a jednak jak będzie trochę porowata, będzie...
No do takich tynków cementowo-wapiennych, lekko chropowatych, bo do typowo chropowatych mamy taśmę tynkarską.
Tak, tak.
To jest
Więc ja mam drugą e, propozycję na test. Również płyta meblowa, ale płyta meblowa ze strukturą drewna. Jak... E,
ze strukturą drewna jeszcze ukurzono.
I jeszcze ukurzonym. No prosto ze stolarni nie mogło być czysto. Nie może być też za łatwo. Struktura drewna na płycie powoduje to, że płyta jest taka nieregularna. Pod paznokciem czuć te wszystkie wgłębienia.
Idealna przestrzeń na to, żeby podciekła farba.
No i tak. To co? Testujemy.
Pamiętajmy, odtłuszczajmy, odpylajmy powierzchnie, które będziemy malować. Tutaj tego nie robimy.
Dla pewności, żeby później nie było, że to nasza wina złego przy, przyklejenia, złego użytkowania.
Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że czasami niektórzy wykonawcy też sobie robią tak i sobie, no pozwól, że sobie.
Dla pewności zrób wszystko, co uważasz, że, że nam po, po, pomoże.
No to jedziemy z koksem.
No to jedziemy. O i teraz widać tą e, powierzchnię.
Zdecydowanie.
Ale patrz, ułatwiłem ci już, wziąłem ciemną płytę i ciemny kolor. Zawsze jest to jakaś...
Nie, to nie jest ułatwienie. Wolałbym, żeby była gładka.
No, czyń honory.
Zrywamy? Czy nie honory? Chwila niepewności.
Nie no.
Jak mówi młodzież, ideolo.
Ideolo.
Wiesz, jakie jest y, słowo roku wśród wykonawców?
No jeszcze nie, widziałem głosowanie, ale co wygrało?
Y, to się zateguje chyba, albo fajrant.
Fajrant. No wiesz, Fajrant, nie dziwię się, ale że się zateguje, no.
Zateguje. W, tej, w, tej, w tym przypadku nie trzeba nic tegować.
No wydaje mi się, że tutaj jest wszystko ideolo.
Może podniesie, <laughs> podniesiemy i pokażemy tak na bliskim.
O, widać jeszcze ten kurz. Także nie robimy prostych testów, robimy zawsze wymagające yy, testy.
Teraz
Drugi test na pięć plus, więc kolejny na trzeci test.
dzielimy się obowiązkami, żeby było szybciej. E, tobie dam to trudniejsze zadanie, czyli przyklejenie krawędzi taśmy na suficie i na tej poprzecznej ścianie.
Okay.
Ja natomiast zajmę się oklejeniem tej płyty węglowej.
Węglowej. To co, startujemy?
Wyścigów nie robimy, bo ja mam, ja mam, ja mam łatwiejsze zadanie niż ty, bo ty
Nie, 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 nie. Ja tutaj muszę się wspinać trochę.
musisz zachować naprawdę dużą precyzję, ja ci pomogę.
Pomóż mi trochę. Jak, jak widzisz, że coś robię źle,
Dość to najlepiej taśmę kleić sobie w takich krótkich odcinkach, nie rozciągać jej na całej powierzchni.
Ale czy jak będziemy kleić w krótkich odcinkach, to linia nam nie zginie?
W sensie... Nie, nie zginie nam linia. Chodzi mi o to, pociągnij troszeczkę. Chodzi o to, żeby tutaj naprawdę było to ultra precyzyjne. Tak jak przykleimy, tak ją będziemy mieli później w odcięciu.
Robimy to pod okiem eksperta, po to, że jeżeli by coś nie wyszło, to nie będzie zgonione na błąd w sztuce oklejania.
Będzie na mnie. Ultra precyzyjne.
Ale zauważyłem jedną rzecz, nie wiem, czy, czy ktoś na to zwraca uwagę. W momencie, kiedy rolka nie wisi, nie trzymam jej w ręku, ona nam się nie rozkleja i nie leci w dół.
Okej. Okay. Tak, ponieważ jest tak zwany release, to jest taka zewnętrzna część e, takiej specjalnej powłoki na taśmie, która odpowiada za to, żeby też można było rolkę rozwinąć, bo e, jak zauważyłeś, rolka też nam nie opada, ale też łatwo się ją rozwija.
Tak. Dokładnie tak. Do pytania, czy ta taśma washi to jest ta sama taśma, którą oklejam tu, czy muszę jeszcze raz oklejać tą powierzchnię?
Co masz na myśli?
Tu przy papierze.
Nie, jest okej, bo to jest taka hybryda, połączenie papieru malarskiego z taśmą washi. Myślę, że kiedyś też będziemy mieli chwilę, żeby porozmawiać o produktach do maskowania.
Powierzchnię mamy już przygotowane do malowania, czas na malowanie. Powierzchnia nie jest wymagająca, jeśli chodzi o e, ilość metrów, które musimy tu przemalować. Myślę, że wałek dziesięć centymetrów, farba pięć minut i mamy pomalowane.
Okej, czyli tu nie gonimy metrów, gonimy y, i uzyskujemy precyzję.
Dokładnie tak. Wiesz co, to jest taki fajny tip na to, jak przelewasz farbę. Ja zawsze robię sobie tak, że wałkiem, który będę malował, przecieram sobie krawędź.
Super.
Tu masz, nie wiem, czy zauważyłeś, wkład do kuwetki.
No właśnie widzę, że tutaj mamy, dzięki temu chyba nie musimy kuwetki za każdym razem myć, a to po prostu
Wkład jest perforowany, jest przypasowany idealnie do kuwetki. Tak samo wałeczek maczamy i można jechać.
malujemy od góry.
Yy, tak, od góry, ale nie od samej krawędzi. Jako ciekawostkę ci powiem, z dziesięć centymetrów od krawędzi i dopiero dojedziesz do krawędzi.
Czyń honory.
No dobra. W oklejaniu jestem lepszy niż w malowaniu, ale nie będzie kłopotu. Czyli tradycyjnie malujemy w kształt litery V, nie zaczynając od samej krawędzi i też nie od samej góry. To jest najlepsza taka wyjściowa pozycja do pomalowania.
No i tu teraz widzimy, że gdyby ta taśma była e, wąska, no to jednak to ryzyko y, pobrudzenia sufitu byłoby dużo większe.
A teraz możemy sobie śmiało malować.
Jak wyjdzie ładnie, to nie chcę, żeby zasługa była tylko twoja.
Widzisz, że też tym, tym wałeczkiem fajnie się roluje, bo tutaj jest taki specjalny uchwyt łożyskowany, który tak wpływa również na komfort malowania i to malowanie też jest przyjazne. Tutaj prawdopodobnie może któryś pan malarz, kto będzie oglądał program, powie, że powinniśmy użyć szerszego wałka, ale to, że malujemy wałkiem dziesięciocentymetrowym, biorę to na siebie.
No ale dzisiaj nie robimy prostych testów. Mamy spray, mamy brudne powierzchnie, więc jak moglibyśmy tutaj teraz zrobić prosty test, użyć dużego wałka? No.
A poza tym ten wałeczek też jest, widzisz, taki bardziej precyzyjny, taki bardziej mobilny, zwinny.
Tak, ale tutaj jest jeszcze jedna taka rzecz, która mnie bardzo ciekawi. Ten przyrząd możemy przestawiać.
Tak, tak, tak. Wałek rotacyjny i pokażę Ci, jak można go użyć. Tak szybciutko tylko w ramach naszego malowania. Jakbyśmy nie mieli drabiny i jakbyśmy mieli potrzebę malować e, w dwóch płaszczyznach, co zresztą zrobiłeś, to pozwól, że wezmę na chwilkę wałeczek. Zamontuję go na tym krótkim kiju teleskopowym. Klik, blokujemy, odkręcamy, przekręcamy, dokręcamy i możemy malować w ten sposób bez użycia drabiny.
No to po co mi to, dlaczego mi to teraz dopiero pokazujesz, jak tu musimy skakać po drabinie?
No tak jest znacznie wygodniej.
Oj, i bardzo dobrze. I wracamy. Także można też użyć takiego uchwytu rotacyjnego i malować w dwóch płaszczyznach, w pionie i w poziomie. Zdejmujemy, kontynuujemy. Moja sugestia e, jako przedstawiciela firmy, która produkuje taśmy, firmy, która już od, moi drodzy, ponad trzydziestu lat produkuje taśmy, jest taka, żeby zrywać taśmę zawsze wtedy, kiedy mamy mokrą farbę, bo w przypadku tych nowych farb, tych farb, które mają w swoim składzie dużo takich często przez klientów nazywanych substancji czy dodatków, które przypominają nam ten tak zwany lateks, jest to, że jeśli wyschnie farba na krawędzi taśmy, to przy zrywaniu tej taśmy e, może ona odejść całymi płatami. To szczególnie fajnie widać w sytuacji e, takiej, kiedy e, myjemy już zaschniętą kuwetkę pod ciepłą wodą. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że farba potrafi takimi płatami odchodzić.
Tak.
I to samo może się wydarzyć w sytuacji, kiedy wyschnie farba na krawędzi taśmy. Także moi drodzy, zrywamy taśmę wtedy, kiedy jest farba mokra.
Czas na test numer trzy.
Zrywanie.
Zrywanie.
Tak jak wspominałem wcześniej, zrywamy wtedy, kiedy farba jest mokra i zrywamy od farby pod kątem czterdziestu pięciu stopni. O właśnie, ciągnąc do siebie w tym wypadku widzimy...
No ja już widzę, że będzie sukces.
I ty widzisz to z odległości trzydziestu centymetrów, tak? I dla ciebie to już jest ultra pro. I jak widać, naprawdę wygląda to ultra pro. Zadanie dla mnie, czyli ja teraz będę zrywał niebieską taśmę do zabezpieczenia powierzchni. No ty...
Zobaczymy, czy u ciebie efekt będzie równie piękny jak u mnie.
Tutaj to nawet można mm, się założyć w ciemno, że tak będzie. Tutaj w tej sytuacji oderwę troszeczkę inaczej tą taśmę, bo mamy tutaj rant na tej płytce węglowej, ale a, fajnie byłoby pokazać, jakby wyglądało to zrywanie tej taśmy po sześćdziesięciu dniach, bo wtedy dalej byli, mielibyśmy tutaj czyściutką, gładką powierzchnię, która nie ma na sobie e, kleju.
Czas na podsumowanie. Testowaliśmy taśmy na bardzo gładkiej powierzchni płyty meblowej, na już nie tak dokładnie gładkiej powierzchni również płyty meblowej. I oczywiście sprawdzaliśmy, jak uzyskać idealnie równe odcięcie na ścianie, nawet przy tak ciemnych kolorach, przy tak dużym kontraście.
Możemy powiedzieć, że taśma zdała egzamin, bo miała dzisiaj naprawdę bardzo e, wymagające zadania i wymagające powierzchnie.
Wymagające takie nie, nie do końca, te powierzchnie nie do końca były takie, jak być powinny, a mimo wszystko efekt wyszedł super. W tym momencie pozostaje nam sprzątać, rozliczyć się z inwestorem za wykonaną pracę,
Odebrać tą pracę, jechać do domu i celebrować.
odebrać tą pracę i celebrować.
Bardzo Ci dziękuję. Pamiętajcie, dobrze się zabezpieczajcie.